Zbigniew Wodecki był bez wątpienia twórcą bliskim wielu sercom. Jego twórczość na stałe wpisała się w dziedzictwo kulturowe Polski. Od najbliższego piątku będzie można ponownie zetknąć się ze sztuką artysty w salach kinowych. Zbigniew Wodecki, wybitny multiinstrumentalista i twórca wielu dzieł muzycznych, powraca do nas w filmie. Nieżyjący już artysta nadal jest niezwykle popularny. Jego sztuka pozostała w wielu sercach i dalej żyje. Wspaniała kariera Zbigniew Wodecki, twórca takich utworów jak Lubię wracać tam, gdzie byłem, Zacznij od Bacha, Chałupy Welcome to swoją niezwykłą karierę muzyczną rozpoczął już jako osiemnastolatek. Początkowo towarzyszył na scenie Ewie Demarczyk. Miał również powody do dumy, ponieważ ukończył z wyróżnieniem Państwową Szkołę Muzyczną dwa stopnia w klasie skrzypiec. Następnie kontynuował swoją karierę artystyczną z zespołem Anawa, kabaretem Piwnica pod Baranami, Orkiestrą Symfoniczną Polskiego Radia oraz Krakowską Orkiestrą Kameralną. Swój debiut wokalny miał podczas festiwalu w Opolu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Od tamtej pory jego głos był rozpoznawany przez wielu entuzjastów muzyki. Nie bez znaczenia był też wizerunek sceniczny. Zbigniew Wodecki posiadał burzę włosów, którą kojarzy już chyba każdy. Dużą popularność przyniosła mu też piosenka do kultowej dobranocki Pszczółka Maja, na której wychowało się wiele osób. Zbigniew Wodecki w kinach. Ostatnie wydawnictwo, jakim uraczył nas Zbigniew Wodecki, nazywało się tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, A Space Odyssey i zostało zarejestrowane razem z zespołem Mit Mit. Podczas pracy nad tym repertuarem artysta włożył wiele wysiłku w przygotowania. Bez wątpienia zostało to docenione, ponieważ jeden z utworów pojawił się w zapowiedzi filmu Poznajmy się jeszcze raz w reżyserii Nicolasa Bedosa.
Jest to opowieść o mężczyźnie, który nie odnajduje się w dzisiejszym świecie zaawansowanej technologii. Nie da się ukryć, że to problem dotykający wiele osób. Dzisiaj grzeje, jeden. Mama włożyła najmłodsza córeczkę do piekarnika i włączyła go. Do sieci wyciekły zdjęcia dwa. Dagmara poinformowała ze łzami w oczach. Rodzinny dramat gwiazdy. Kompozycja Rzuć to wszystko co złe będzie możliwa do usłyszenia w kinach już od najbliższego piątku. Warto przy tej okazji powrócić do dzieł wybitnego artysty, jakim był Zbigniew Wodecki, którego sztuka bez wątpienia wywarła ogromny wpływ na polską estradę. Najlepsze newsy dnia, źródło, W N P P L. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.